Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale i witam Cię w tak zwanym drugim uruchomieniu e, kompa. Pierwszym po złożeniu, drugim w ogóle. E, postawiłem go, podpinam e, zasilacz, zaraz pstrykniemy, powera, podpinamy klawę i myszkę, podpinamy monit. Mam nadzieję, że mi kabel sięgnie. No właśnie. Weźmiemy sobie ten mój, żeby było bez wydziwiania. Mam nadzieję, że mi sięgnie ten kabel. Dobra. Chyba sięgnie. Okej. Dobra. To co? Chyba wszystko mamy tak. Podpiąłem jeszcze y, pod ten kabel wychodzący, na co wyrzuciłem kabel na tył. O, tu nie widać za bardzo. Podpiąłem oba wentyle te z przodu. E, jeden z wentylatorów na górze podpiąłem pod jeden, jedno zasilanie, drugi wentylator pod drugie, także cztery wentylatory będą się świecić, jeden się nie będzie świecić, bo potrzebuje rozgałęziacza. E, no i to chyba wszystko. Zaraz spróbujemy to, czekajcie, jakoś tu przesunę tą klawę, żeby mi nie przeszkadzała i myszkę, żebyście widzieli jak najwięcej. Tak, kompa, aha, czekajcie, tu kompa. Ja może podjadę z tym stolikiem trochę. O, żebyście kompa widzieli tak. Jak najbardziej tu w boczek. Tu od góry pewnie nie zobaczycie, ale dobra, dobra, palimy. Zobaczmy, czy się odpali. Dioda się świeci na płycie. No to palimy, zobaczymy, czy działa. Chyba ten. Wow, ale czad! <laughs> No dobra, tu się świeci, ramka błyska. Tytan świeci, wentyl świeci, wentyl świeci, ten się nie kręci, te się... Te się... O, jest! Ha! F dwa. Overclocking file, także ja nie robiłem overclocking. O Jezu, co ja robię? F jeden. <laughs> A nie ta płyta, nie ta klawiatura. Co ja tam zrobiłem overclocking? A może się bawiłem X M P-ami. Dobra, mamy i teraz tak. C P U fan osiemset się kręci, dziewięćset. Nie, pewnie nie wiem, czy widzicie. Chassis fan tysiąc dziewięćdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćdziesiąt cztery, chassis fan jeden, chassis fan dwa. E, tak, X M P tu ustawiłem niepotrzebnie na razie. Dobra, i tak jest jedna kostka, to, to nie ma co. Dobra, no ale działa. Kompik działa, e, tak, SATA H G S T jest podpięty, a nie wiem, jak on będzie tutaj, tutaj do trójki, non-active, non-active. Nie widzi nam na P C I-u, ale może trzeba się pobawić. Advanced, wejdziemy, zobaczymy, main advanced, C P U, System Agent, Storage. A, tu nam coś znajdzie. Jak nie, to nam znajdzie gdzie indziej. Bo może trzeba przestawić tryb e, slotu.
Hyperkit mode. <laughs> Tryb slotu trzeba przestawić tego na dole i dopiero wtedy będzie go widział. No ale komp się odpala. Siadam do instalacji e, i e, biorę się za robotę. Jak skończę, podkręcę, przetestuję, to zrobię podsumowanie, opowiem coś więcej o tym kompie, jak chodzi, jak sobie radzi. Um, I wtedy też podłączymy monitor. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczyska następnym razem w ostatnim materiale <laughs> podsumowującym Green Titana Monstera. Cześć, Szakal out.